Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie szóste. Podatek od dochodów za rok 2016 w Polsce był obliczany według sposobów przedstawionych w poniższej tabeli. Jeśli podstawa obliczenia podatku była kwotą mniejszą lub równą 85 528 zł, wówczas sposób obliczenia podatku to 18% podstawy obliczenia podatku pomniejszone o 556 zł i 2 grosze. Jeśli podstawa obliczenia podatku była kwotą wyższą niż 85 528 zł, wówczas sposób obliczenia podatku jest następujący. 14 839 zł i 2 grosze plus 32% nadwyżki ponad ten próg, czyli 85 528 zł. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. W 2016 roku podstawa obliczenia podatku dla pana Jana wynosiła 84 500 zł. Wysokość podatku w złotych od dochodu pana Jana opisuje wyrażenie. No i mamy dwa wyrażenia. I zdanie drugie. W 2016 roku podstawa obliczenia podatku dla pani Zofii wynosiła 97 300 zł. Wysokość podatku w złoty od dochodu pani Zofii opisuje wyrażenie. No i tutaj również mamy dwa wyrażenia. No dobrze. Zajmijmy się pierwszym zdaniem, czyli obliczeniem podatku dla pana Jana. Zarobił on 84 500 zł, czyli znajduje się w tym pierwszym progu, kwota mniejsza od 85 528 zł. Zatem obowiązuje go sposób obliczenia podatku podany w pierwszym wierszu tabeli. Czyli mamy 18% podstawy, zatem zapisuję 18% podstawy to inaczej 18% razy to, co zarobił, czyli 84 500. Następnie pomniejszone o 556 zł i 2 grosze, czyli to, co otrzymam z pierwszego działania, muszę pomniejszyć, czyli odejmuję 556 zł i 2 grosze. No i teraz 18% zamieniam na ułamek dziesiętny. Pamiętamy, że procent oznacza dzielenie na 100, czyli mamy tutaj 18 setnych razy 84 500 minus 556 zł i 2 grosze. No i widzimy, że to wyrażenie jest wyrażeniem A, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią będzie A.
Przejdźmy do obliczenia podatku dla pani Zofii. Ona zarobiła 97 300, czyli znajduje się w tej kwocie wyższej niż 85 528 zł. Czyli jej sposób obliczenia podatku to 14 839 zł i 2 grosze plus 32% nadwyżki ponad te 85 528 zł. Czyli najpierw policzymy sobie 32% nadwyżki, czyli najpierw znajdziemy nadwyżkę. Wiemy, że zarobiła 97 300, czyli nadwyżka to będzie 97 300 odjąć 85 528 zł. I to sobie zapisałem w tym miejscu. Następnie biorę od tej różnicy 32%, czyli 32% razy ta różnica. No i teraz 32% zapisuję w postaci ułamka dziesiętnego. Pamiętam, że procent to inaczej dzielenie przez 100, czyli mamy tutaj 32 setne razy to wyrażenie w nawiasie, czyli 97 300 minus 85 528. No i ostatecznie obliczamy wysokość podatku, czyli miałem do kwoty 14 839 zł i 2 grosze dodać te 32% nadwyżki, czyli do kwoty 14 839 zł i 2 grosze dodaję całe to wyrażenie. No i widzimy, że takim wyrażeniem jest opisane wyrażenie D, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź D. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.